Wie pan, jakie ludzie ponieśli koszty? Wie pan, ile to kosztowało, że tak powiem, losów rodzinnych? Wie pan, jak to, to znaczy zebrać pieniądze na ratę kredytową? Wie pan, co to znaczy kłócić się z wami, wykłócać się o byle co, o, o każdą rzecz, która dla was jest nic nieważna. Wy macie tony, macie miliony prawników, my ich nie mamy, tych milionów prawników. Wie pan, co to znaczy znaleźć, zanieść ratę kredytową do banku? Że tobie nie kupię to, na wakacje nie pojedziesz, nie wykupię ci obiadu w szkole. To to oznacza. Czy wy to rozumiecie? A mówicie, że to nadużycie wobec banków?
Cześć wszystkim! Dzisiaj w programie Grzegorza Jankowskiego Punkt Widzenia jednym z tematów były kredyty hipoteczne. Jak już usłyszeliście ze wstępu, było bardzo gorąco. Redaktor Jankowski nie przebierał w słowach i bardzo ostro potraktował pseudoeksperta bankowego, który jawnie potwierdza, że cieszy się z wysokich marż banków. Możemy dodać do tego wysokie marże deweloperów i znamy odpowiedź na pytania wielu Polaków. Jeżeli chcesz wspierać moją działalność, to proszę zostaw kciuka w górę, zasubskrybuj kanał oraz udostępnij film na innych platformach społecznościowych. Dziękuję.
Gość programu czasami, nie mogę powiedzieć, kto napisał, ale przecież elektryki jeżdżą na węgiel. No bo z czego ten prąd jest, kochani moi? No z czego? Szczególnie w Polsce. Z czego jest ten prąd? No trzeba spalić, trzeba zatruć trochę atmosfery. No a jak czytałem na przykład dzisiaj, żeby tak... A dobra, już nic nie będę mówił o tym Zielonym Ładzie. Słuchajcie, nie samym bezpieczeństwem człowiek żyje, żyje również kasą. Żyje również kasą. Słuchajcie, dzwoni do mnie rano dzisiaj Tomek i mówi, słuchaj, ma być, wyczytał w gazetach, że ma być po dwanaście złotych masło na Wielkanoc. Ja cię nie mogę, dwanaście złotych masło. A do tego całą furorę robi dzisiaj w internecie, kochani moi, grafi- kochani moi grafika, z której to wynika, że w Polsce są najwyższe marże na kredyty. I to takie bardzo mocno, bardzo wysokie. Źródło jest Europejski Bank Centralny oraz K N F. I słuchajcie, kredyty w Polsce mogłyby być tańsze, tak czytamy na tej mapce. Marża dla kredytów na zakup nieruchomości w Polsce i pozostałych krajach Unii Europejskiej. No to słuchajcie, w takich Niemczech zero przecinek osiemdziesiąt cztery, we Francji zero przecinek czternaście, w Holandii jeden przecinek dwadzieścia cztery, w Austrii jeden przecinek zero cztery, w Czechach jeden przecinek pięćdziesiąt osiem, w Hiszpanii zero przecinek czterdzieści jeden, a w Polsce trzy przecinek pięćdziesiąt. No to mamy przedstawiciela banku w dzisiejszym programie, pana Mariusza Adamiaka, dyrektora Biura Strategii Rynkowych w P K O B P. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
No i mamy też bankowca z nami na łączeniu, pan profesor Marian Noga, W S B Merito, a wcześniej Rada Polityki Pieniężnej. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
No dobrze, dlaczego te kredyty są... Ja już to pytanie zadawałem sto razy, mamy tu mnóstwo wątpliwości do działania naszego systemu bankowego. trzy pięćdziesiąt marże bankowe plus ten WIBOR cały. To, co to w ogóle jest, panie dyrektorze? Przepraszam, dlaczego tak drogo?
To po kolei. Pierwsza rzecz, myślę, że warto jednym zdaniem o tym powiedzieć. Polski system bankowy jest jednym z najbardziej konkurencyjnych w Europie, jeśli nie na świecie. W Polsce funkcjonuje prawie trzydzieści banków, połowa z kapitałem zagranicznych i te banki konkurują. A więc ceny produktów z czegoś wynikają, z kosztów, kosztów bieżących i kosztów ryzyka. Teraz do, do tych danych, które pan przekazał, trudno się do nich tak naprawdę odnieść, dlatego że one mówią o marży w stosunku do depozytów, czyli kredyty versus depozyty. Natomiast na polskim rynku myślę, że każdy, kto, kto robi lokaty, wie, że ta oferta jest bardzo zróżnicowana.
To jest marża dla kredytów, panie dyrektorze.
Tak, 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 ale jak liczona? Dlatego, że jeżeli liczymy ją w stosunku do y, depozytów, y, to jak one są oprocentowane, to ktoś policzył w ten sposób, ale mi się trudno do tego odnieść, bo te, ta oferta bankowa, to każdy, kto ma jakieś pieniądze do ulokowania, wie, że ona jest bardzo, bardzo zróżnicowana. Zależy, w jakim banku się składa ten depozyt, na jaki okres, jakie są inne produkty. Trudno mi naprawdę do tego się odnieść. Natomiast to, do czego mogę się odnieść, to to, co jest konkretem, czyli to, w jaki sposób tradycyjnie w Polsce liczyło się tą marżę na kredytach, ponieważ większość kredytów mieszkaniowych w Polsce to są kredyty na stopę zmienną w stosunku do WIBOR-u. I ta marża obecnie to jest około dwóch procent, natomiast bez naprawdę nie jest niczym szczególnym otrzymanie marży poniżej dwóch procent. To zależy od, od wkładu własnego, od tego, jak bank zna swojego klienta, bo to też się wiąże z oceną ryzyka. Otrzymanie kredytu na marżę powiedzmy jeden przecinek osiem nie jest absolutnie niczym niezwykłym.
Dlaczego Niemiec może mieć na zero przecinek osiem, Francuz na zero przecinek czternaście, a ja jeśli mam być szczęśliwy, jak dwa dostanę?
Tak jak powiedziałem, to wynika też z różnic systemu funkcjonowania systemu bankowego w Polsce. Zwróćmy uwagę na tym, że, na to, że w Polsce funkcjonuje jeden z najdroższych w Europie, jeśli w ogóle na świecie, podatków bankowych. To jest zero przecinek czterdzieści cztery setne procenta rocznie. Oprócz tego są inne opłaty, między innymi na Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Gdy spojrzymy, jak jest obciążony opłatami różnego rodzaju polski system bankowy, to on jest obciążony najbardziej.
To skąd wy żeście te trzydzieści parę miliardów, nie, czterdzieści miliardów złotych zysku zrobili? Jak macie takie podatki, tacy biedni jesteście, to jak wy żeście te czterdzieści miliardów zysku zrobili jako banki wszystkie w Polsce?
Różnie to bywało w różnych okresach, były lepsze i gorsze. Ten ostatni jest lepszy, natomiast też warto zwrócić uwagę, że właściciele banków zaangażowali w system bankowy w Polsce, włożyli własnych pieniędzy około dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych.
Ale teraz tyle zrobiliście.
I to nie są pieniądze włożone na coś w rodzaju lokaty. To są pieniądze, tak zwane kapitały własne i te kapitały własne w bankach są po to, że gdyby nastąpił kryzys bankowy, na przykład zaczęły padać firmy w wyniku jakiegoś kryzysu ekonomicznego, czy nie wiem, wojny i, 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 nie, i nie byłoby z czego spłacać, to w pierwszej kolejności Ryzykują banki swoim ka- kapitałem, ale
Ale ja tego nie kupuję. Panie dyrektorze, przepraszam pana bardzo, połowa polskiej bankowości to jest państwo polskie, czyli pan, ja, Tomek, pan reżyser i tak dalej, i tak dalej, pani w sklepie pracująca. To, to są nasze pieniądze, to jest pierwsza rzecz.
tak, tak.
Druga rzecz jest taka, jeżeli ten system jest taki konkurencyjny, taki fajny i tak dalej, ale macie takie ciężkie podatki, to ludzie nie kupują czterdziestu miliardów złotych zysku czystego, nie kupują tego, że były stopy zmienne, kiedy na zachodzie były stopy, stopy stałe. I nie kupują tego, że jeżeli w Niemczech jest poniżej jednego procenta marża, we Francji, w cywilizowanych krajach, to tak piękny i dobry polski rynek bankowy daje mi dwa procent i się ciesz. No panie dyrektorze, trzydzieści sekund jeszcze.
Ja jeszcze y, chciałem, gdy, gdy mówimy o tej kwocie zysków, to zawsze pamiętajmy o tym, że powinniśmy ją właśnie odnieść do kapitału y, zaangażowanego. Gdy zaniesiemy na lokatę do banku dziesięć tysięcy złotych, otrzymamy x odsetek. Jeżeli zaniesiemy sto tysięcy, otrzymamy pewnie dziesięć razy więcej. Więc kwota jest też pochodną tej ogromnej ilości kapitału z ryzykiem zaangażowanego przez właścicieli.
A macie depozyty państwowe? Kasę państwową trzymacie, obligacje na przykład?
No to odwrotnie, można powiedzieć, że banki, ponieważ jest stosunkowo niski popyt na kredyty obecnie, kredyty do aktywów ogólnych banków to jest mniej więcej dwie trzecie, stosunkowo mało. Mamy wysokie stopy procentowe, między innymi dlatego ludzie nie biorą kredytów i banki między, między innymi za te wolne środki finansują budżet w postaci kupowania obligacji.
Ale jak macie tyle kasy, to moglibyście sami z siebie obniżyć te stopy procentowe.
No ale to, to wynika po prostu z, z realiów ekonomicznych.
Czy wam się nie opłaca brać depozytów i wam się nie opłaca dawać kredytów? Krótko mówiąc w tej chwili. Wolicie żyć z, tego, z, z tych tarcz i z depozytów
Tak jak powiedziałem, system bankowy naprawdę jest bardzo konkurencyjny i banki bardzo konkurują o klientów, więc te wszystkie wartości wynikają jednak z realiów ekonomicznych, które nas otaczają.
państwowych. I pan profesor Noga. Panie profesorze, tak banki o nas konkurują, że się nie opłaca kredytu żadnego brać w tej chwili. Ja wiem, że stopy i tak dalej, ale mają kasę, śpią na tej kasie, to tego, to jednak tego nie obniżą te, ten. Robią marże tak wysokie, dwa procent, czy można wynegocjować?
Panie redaktorze,
No ja tego nie rozumiem. I te kredyty na stopy zmienne, no to co to za konkurencja jest?
panie redaktorze, zaraz panu wyjaśnię i zgadzam się z panem. Dzisiaj się z panem zgadzam. Zacznijmy od tego, że pan dyrektor nie wie, z czego wziął to określenie, że w Polsce, w Polsce mamy wysoką konkurencję bankową. Jeżeli w Polsce mamy trzydzieści dwa banki średnie i duże, wprawdzie mamy pięćset pięćdziesiąt banków spółdzielczych, ale one działają właściwie w dwóch konsorcjach, to tak jakbyśmy mieli trzydzieści pięć banków. No ale o czym tu mówi? Stany Zjednoczone mają dziesięć tysięcy banków.
Europa ma pięć tysięcy banków, a stricte w Unii Europejskiej oczywiście wszystkie pięć tysięcy może działać, ale szczególnie intensywnie pracuje dwa tysiące banków. No to o jakiej my konkurencji mówimy w Polsce? trzydzieści pięć banków do przynajmniej dwóch tysięcy. Gdybyśmy byli, ja wiem, że pan redaktor tego nie lubi, ale gdybyśmy byli w strefie euro, to by było dwa tysiące banków natychmiast, konkurencja by była i średnie oprocentowanie kredytu byłoby, proszę pana, gdzieś na poziomie trzy procent najwyżej, a może dwa i pół procent i to, co pan mówi, ta marża byłaby na poziomie jeden procent najwyżej. Naprawdę. To jest po pierwsze. A po drugie, panie dyrektorze Adamiak, w Polsce e, można powiedzieć tak, że depozyty wynoszą jakieś w całym systemie bankowym, w tych wszystkich bankach, o, które, o których mówiłem, gdzieś bilion siedemset miliardów złotych. Kredytów Polacy wzięli, kredyt Polacy, przedsiębiorstwa wzięły na bilion sto miliardów. A w związku z tym jest sześćset miliardów złotych nadpłynności w polskim systemie bankowym i rzeczywiście, gdyby była konkurencja, i tu pan redaktor ma rację dzisiaj, gdyby była konkurencja, to by te sześćset miliardów trzeba było jakoś wypożyczyć, bo przecież za depozyty nawet pół procenta trzeba płacić, jak się płaci, tak? Ja już pomijam, jakie jest oprocentowanie depozytów, a w związku z tym yy, no, byłyby te inne dane, które pan redaktor przed chwilą podał, dużo niższe. Ale co, dlaczego tak się nie dzieje? Bo co? Bo banki po pierwsze, no oczywiście kupują obligacje, bo obligacje, jak pan dobrze wie, oczywiście różnych krajów są oprocentowane tam między powiedzmy dwa a pięć procent, więc to jest lepsze niż e, powiedzmy da, dawanie kredytu, znaczy no kredyty by dawali po osiem procent, ale właśnie Polacy po osiem procent czy dziewięć czy dziesięć nie chcą brać. O tak w dużym skrócie, po prostu nie mogę się zgodzić na to, że w Polsce jest konkurencja bankowa. Tu nie chodzi nawet o to, czy będziemy w strefie euro, czy nie będziemy. Tylko nie ma konkurencji u nas. Po prostu banki są, można powiedzieć, quasi-monopolistą.
Dziękuję, panie profesorze. Wracamy do dyrektora Adamiaka. Czyli pan profesor, no człowiek bardzo poważny, wybitny ekspert. Udowodnił panu, król jest nagi. Nie ma żadnego systemu konkurencyjnego w Polsce. trzydzieści dwa banki, w tym jeden największy taki jak pana, który dyktuje warunki na rynku. To tak to w tej chwili wygląda. Żyjecie z czegoś innego, macie nadpłynności finansowej, to za panem profesorem sześćset miliardów złotych. Moglibyście ludziom na normalnych zasadach wypożyczać kredyty. A wcześniej, jak pan mówił, ta konkurencyjność, stop, kredyty mieszkaniowe były na stopie zmiennej. I wie pan, że przez to ludzie, jak mieli na przykład kredyt tysiąc pięćset, bo tak sobie obliczali w swoich budżetach, to niektórzy latają trzy tysiące w tej chwili płacą, odmawiając na coś innego, a wy macie nadpłynność. Jaki to jest zdrowy rynek?
Konkurencja w Polsce, akurat jeśli chodzi o rynek bankowy, jest bardzo silna. Gdy spojrzymy na przykład na Czechy, Węgry, Rumunię, tam jest po kilka banków na krzyż, jeśli w ogóle, bo czasami jest jeden albo dwa. Na przykład na Węgrzech de facto jest jeden bank, w Czechach, nie wiem, dwa może, jeśli chodzi o takie, które się liczą. W Polsce nawet największy bank ma dwadzieścia procent rynku, czyli jedną piątą. To na pewno nie jest dominująca pozycja.
To dajcie kredyt w takim razie mieszkaniowy nie na osiem, nie na dziewięć procent, tak jak mówi pan profesor, tylko o połowę taniej. Będziecie mieli klientów, macie kasę. Czemu tego nie robicie?
Banki mają obowiązek o to, żeby kalkulować koszt kredytu, biorąc pod uwagę nie tylko koszty bieżące, ale także koszty ryzyka. Dlaczego? Dlatego, że w bankach znajdują się oprócz pieniędzy właścicieli nasze pieniądze jako ludzi. I banki odpowiadają za racjonalne prowadzenie biznesu także dlatego, żeby pan czy ja jako depozytariusz w banku i właściciel lokat te pieniądze dostał z powrotem.
Panie dyrektorze, ale to my Polacy jesteśmy właścicielem połowa sektor, połowy sektoru bankowego, w tym jednego z największych, dwóch największych czy iluś polskich banków największych. Przecież waszym obowiązkiem jest nie tylko dbanie o interes banku, co jest jasne i zrozumiałe, ale o rozwój też kraju. Jeżeli Polacy otrzymają dostęp do taniego kredytu, jeżeli wy się pozbędziecie tej nadpłynności sześćset miliardów złotych, to są pieniądze, które gniją po prostu, a mogłyby ratować ileś gospodarstw domowych w Polsce w tej chwili.
Najlepszym pomysłem na to, żeby były tańsze kredyty, jest obniżenie stóp procentowych. Moim zdaniem one w tym momencie są zbyt wysokie. Gdybym był w Radzie Polityki Pieniężnej, tak jak kiedyś pan profesor był, tak, ale to powinno się, ale stopy procentowe działają z opóźnieniem co najmniej półrocznym, to pan profesor mógłby o tym bardzo dużo powiedzieć jako wybitny specjalista.
Ale inflacja jest wysoka.
W tym momencie, biorąc pod uwagę perspektywy inflacji, otoczenie makroekonomiczne w Polsce, w Europie, na świecie, można już by w marcu pokusić się o obniżenie stóp procentowych i dalej obniżenie ich jeszcze w kolejnych miesiącach czy kwartałach tego roku.
Panie profesorze, pytanie takie. Czy na przykład te nasze banki, te największe, mogłyby dawać kredyty, chociażby mieszkaniowe, dużo, dużo niżej, bo mają przecież tyle tej kasy i to by wyszło na dobre i bankom, i wyszłoby na dobre ludziom. Na przykład kredyty mieszkaniowe. Mogłyby dawać?
Panie redaktorze, tak, mogłyby dawać i pan dyrektor o tym wie i nie powiedział, ale to jest dobry pomysł banków, że podpisuje się umowę kredytu hipotecznego na stałą stopę, na przykład na okres pięciu lat, którą po pięciu latach można renegocjować. Ja myślę, że to jest bardzo dobry krok, który polskie banki zaproponowały i wtedy spokojnie może, mogą banki dać dużo niższą stopę procentową, jeżeli by się cokolwiek zmieniło w systemie bankowym, w gospodarce, to po pięciu latach banki by mogły wtedy, kiedy by zobaczyły, że tracą, podwyższyć tą stopę procentową, bo klient by się musiał zgodzić, że po pięciu lat będzie renegocjacja. Także na pana pytanie, czy można, można.
Ja wam nie współczuję, bo to wy jako bankowcy, to wy żeście nam oferowali kredyt.
Ja nie chodzi o współczucie, tylko staram się wyjaśniać mechanikę.
Rozumiem, to wy żeście nam oferowali różnego rodzaju kredyty frankowe, które pokończyły się w sądach, kredyty eurowe w różnych walutach. To był wasz pomysł banków. Potem się okazało, że kończymy w, w sądach albo wy ugody proponujecie. To wy nam oferowaliście cały czas kredyty na stopę e, zmienną. Cały czas. Przez to dzisiaj mnóstwo ludzi cierpi. Jeszcze raz mówię, pan profesor panu udowadnia. Wy, banki, możecie dawać ludziom o wiele lepsze warunki kredytowe w tej chwili. Mówi to tu za polskiej bankowości. Wy możecie dawać, a pan się opiera, bo podatek, bo to, bo prawo, bo coś innego i tak dalej, i tak dalej. To czemu się, czego się boicie?
Ja akurat, ja akurat byłem bardzo za, przeciwko dawaniu y, kredytów w walutach obcych wtedy, kiedy jeszcze nie pracowałem w sektorze bankowym.
Ale dawaliście te kredyty.
Natomiast y, można by oczywiście zapytać, co robił regulator rynku wtedy, który ma obowiązek.
A co robiły banki? To banki są nieodpowiedzialne, to regulator rynku, ludziom się wmawiano głupoty, widziały gały, co brały.
I jeszcze raz. No oczywiście.
Nie, panie dyrektorze, widziały banki, co dawały.
To po co jest regulator?
A po co są banki? Przepraszam, jeżeli ja...
No po to, żeby grać w ramach reguł, które ustala regulator i, i prawo w Polsce.
Przy... To chce pan powiedzieć w takim razie, że regulator, że państwo polskie wiedziało coś takiego? Aha, da, daje...
Nie wiem, może było niekompetentne, ale na pewno stworzyło takie warunki, gdzie to było możliwe. Nawet wtedy, kiedy niektórzy ekonomiści zwracali uwagę na ryzyko, to, to były głosy ze strony polityków, że ograniczanie, ograniczanie ryzyko, ograniczanie kredytów walutowych jest ograniczaniem praw ludzi do posiadania mieszkania.
To czemuście dawali te kredyty? Dobra, załóżmy, załóżmy, że regulator się mylił, był niekompetentny i tak dalej, okej. Ludzie brali te kredyty, bo chcieli mieć mieszkanie po prostu i brali jak najtańszy produkt kredytowy. Dlaczego żeście te kredyty dawali w takim razie? Wiedzieliście, że będzie ryzyko. Wy jako banki.
Takie, takie reguły były stworzone w państwie polskim przez kompetentne, uprawnione do tego instytucje. Z perspektywy czasu widzimy, że to nie było dobre rozwiązanie.
Panie, panie dyrektorze, ja tylko...
Widzicie, drodzy pan... Nie, panie, ja mnie mowę odebrało, panie profesorze.
Nie, nie, tak, ale pan dyrektor wie dobrze, że wtedy nie przestrzegano ani dyrektywy MiFID jeden, ani MiFID dwa, gdyby je, to, to znaczy polegająca na tym, ta dyrektywa jest, że się klientowi tłumaczy, na czym polega dany produkt finansowy. I tego nie robiono. Gdyby to robiono, może by nie doszło do takiej sytuacji tej słynnej frankowej.
Jeśli tego nie robiono, to regulator powinien wkraczyć do akcji i surowo ukarać tych, którzy tego nie robili.
To są pan... No, no, no właśnie, dobrze pan mówi, dobrze pan mówi, a nie robiono tego, dyrektor, naprawdę.
No dobrze, ale to jest takie, to jeżeli prawo pozwala, ale wy jesteście bankami, bankami jesteście szczegół, instytucjami szczególnego zaufania społecznego, szczególnego. Ja rozumiem, że otwieram sobie kram na przykład z czymś i sprzedaję marchewkę, ziemniaki, maksymalizuję zyski. Ja to doskonale rozumiem, ale wy jesteście poważnymi bankowcami.
To nie jest tak, że wy wychodzicie na ulicę i aby jak najwięcej się nachapać i zarobić, bo tak to wygląda w tej chwili. Pozwalał nam regulator, to żeśmy to robili, a dzisiaj kończymy w sądach. Przepraszam, ja sam się na przykład dałem nabrać na ten kredyt cały eurowy, pluję sobie, ile ludzi wokół mnie chodziło, cały przemysł był. Tak, panie Jankowski, to będzie lepszy kredyt, bo to, bo siam to, bo wam to. I po prostu w zębach zanosiłem te pieniądze, wypłaciłem się z tego wreszcie.
Gdy ktoś mnie pytał w połowie pierwszej dekady lat, y, y, lat dwutysięcznych, czy brać kredyty w walutach obcych, czy w złotym, zawsze mówiłem, bierz w tej, w której zarabiasz, więc akurat mam w tej kwestii czyste sumienie.
Ale banki nam tego nie mówiły, banki nam oferowały franeczki, oferowały nam euro, tak wyglądało.
Natomiast, natomiast, natomiast myślę, że tutaj w, w pierś powinno się uderzyć wiele instytucji, w tym banki, ale również i regulator, politycy, którzy tworzyli, e, e, tworzyli regulacje i powoływali ludzi do, e, do tych ciał regulacyjnych, więc myślę, że tutaj obciążanie tylko i wyłącznie banków za to jest e, sporym nadużyciem, a nawiasem mówiąc, w tym momencie banki chyba jako jedyne instytucje ponoszą za to e, faktycznie koszty.
Wie pan, jakie ludzie ponieśli koszty? Wie pan, jakie ludzie ponieśli koszty? Wie pan, ile to kosztowało, że tak powiem, losów rodzinnych? Wie pan, jak to, to znaczy zebrać pieniądze na ratę kredytową? Wie pan, co to znaczy kłócić się z wami, wykłócać się o byle co, o, o każdą rzecz, która dla was jest nic nieważna. Wy macie tony, macie miliony prawników, my ich nie mamy, tych milionów prawników. Wie pan, co to znaczy znaleźć, zanieść ratę kredytową do banku? Że tobie nie kupię to, na wakacje nie pojedziesz, nie wykupię ci obiadu w szkole. To to oznacza. Czy wy to rozumiecie? A mówicie, że to nadużycie wobec banków? Panie profesorze, trzydzieści sekund na pana komentarz, bo ja się muszę uspokoić.
To znaczy nie, no myślę, myślę, że już te, tak jak powiedziałem, to co zrobiły banki, że podpisują umowy na stałe oprocentowanie na pięć lat i pan dyrektor jeszcze dodał, że, mogą, że klient może w każdej chwili tę umowę wypowiedzieć, to jest dla mnie naprawdę krok w dobrym kierunku. No wreszcie coś zacznie się porządkować i to, co pan dyrektor powiedział, to cały czas swoim studentom na wykładach mówię. Kredyt bierz w tej walucie, w której zarabiasz. To co do tego nie ma wątpliwości.
Nie.
Dziękuję.
Znaczy, najlepsza metoda byłaby moim zdaniem taka, gdybym ja mógł pojechać do Berlina, Paryża na przykład, do Pragi czeskiej i tak dalej, tam sobie wziąć kredyt. To by nasz rynek bankowy się od razu zmienił. To by się od razu zmienił.
Nie polecam, bo brałby pan w euro.
No dobrze, ale tam jest taniej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, i te stopy zmienne, frankowe, eurowe, wiedzieliście, co dawaliście, wiedzieliście, co ludziom dajecie, wiedzieliście doskonale, nie zrzucajcie na regulatorów, nie zrzucajcie na ludzi, nie zrzucajcie na to, że jesteście tacy biedni, na, na podatki nie zrzucajcie, kasę macie i to tej kasy macie mnóstwo, mogliby się kredyty dawać taniej, ale dobrze, już nie będę się kłócił, bo już muszę kończyć.
Franku też było taniej.